Witam wszystkich, tutaj Exess992, a to jest RotMG. Kolejne niedoczekanie, a razem ze mną jest...
Ja, Skister1.
Cicho jesteś, Stomolko.
Haha, Stomolko.
Załóż taką brzydką maskę.
<laughs>
<laughs> Bez obrazy. Lecimy. Gramy.
Kurde, mógłby być z tego niezły trolling, wiesz?
O Boże. Ja ci powiem, że zrobiliśmy taki trolling ze Stomolkiem. Tak na konia, nie?
No.
I stwierdziliśmy, że to było taką przesadą, nie? Że na końcu to usunęliśmy, nie? I kurwa o tym nie gadaliśmy przez dobry miesiąc. To naprawdę już było takie przegięcie. Ale beka była z tego. Beka w pizdu.
OMG.
OMG. Suck my dick. Fajnie. Suck my dick, suck my dick. Jakieś dziecko się bulwersuje i krzyczy. Zsij mi małego peniska. <laughs> O, kejczkami gdzieś tu jest. O, tu jesteś, kurwa. Kici, kici, taś, taś. Do dwa, kurwa, do dwa. O kurwa, jest manor. Wszystkie cipy w górę, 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 górę. Manor.
Jestem!
Manor, nie Bartek.
<laughs>
Ale może być, przynajmniej wiem, że żyje. Pozwalam.
Ja pierdolę, ale fail.
Ty jesteś fail życiowy. Ja pierdolę, jakie lagi z tego są. Hopie. To nie wygarniam, ja to sobie wyłączę to.
Kurwa, zjechali mnie, rozumiesz to?
O kurwa, zjechali cię.
Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Ja pierdolę. Nie no, kurwa, zabawi się w Strynkiewicza z nimi. Jak wkurwili.
<laughs>
Nie śmiej się, kurwa, jakby cię tak zjechali, to byś też się, kurwa, tak wkurwił.
Nie no, ja tylko płaczę w RotMG.
Ja pierdolę. Ale gnoje.
Spokojnie, Bartek, zrób sobie herbatkę zieloną. <laughs>
<laughs> O kurwa. Wyłączę tego Heroesa, bo już mnie zaczyna wkurwiać. Dobra, wyłączyłem.
Ja pierdolę, ej, nie toperki, spierdalajcie.
Szybko, won tym gównem.
Chyba zagram w Minecrafta.
Zagraj w życie.
Muszę się uspokoić.
<gasps> Ja pierdolę, padłem.
Albo wiem, w CS-a.
<laughs> Ej, CS chyba nie pomaga.
Mi pomaga. Jak komuś headshota walnę.
Ja pierdolę. Nie ćpaj, nie ćpaj. Ja padłem sobie. Taka magia. Dlatego nie nagrywam RotMG.
A patrz, mój kolega raz na lekcji tak moją panią tak strollował, nie?
No.
Co jest pani największym konikiem, nie? A ona ma na nazwisko Maria Konik.
Aha.
Nie? A ona... A skąd takie pytanie? No bo pani nazwisko mi to skojarzyło, nie? No i ona się tak wkurzyła, nie? No to pomyślała sobie tak. Powiedziała, ty mnie przeprosisz i nie pójdziemy do dyrektora, nie? Ona chciała iść z nim do dyrektora, nie?
No.
On oczywiście nie przeprosił, bo za co niby, nie?
No.
I jeszcze tam jej dowalił takim jednym tekstem, ale zapomniałem go. A był kurwa taki dobry, nie? Co to było? Czekaj.
No dalej, bo widownia się niecierpliwi.
O! <laughs> Ja przynajmniej nie walę sobie konia w kiblu.
Ja pierdolę.
Tak do niej powiedział. Kurwa. Zabili mnie. Żal.
Ja pierdolę. Dobra. Gramy. Padłem sobie. Bartek, co teraz?
Ej, chcesz serwer, to byśmy zagrali razem w CS-a?
Ja nie umiem grać w CS-a.
<laughs> Ja pierdolę. Ale go zgasił.
Co jest? Nein! Kurwa. <laughs> O. Wystarczy kurwnąć na to. Tak działa mój komputer.
Jest tutaj taka piosenka. No, co zrobiłeś? No kupę przez balkon. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Nie ćpaj.
No kurwa, nie wierzę. Chcesz serwer? Podać ci?
<laughs> O kurwa, słuchaj, co sobie wyobraziłem, nie? Tak, jesteś, nie wiem, kurwa, na komunii albo coś i się ksiądz pyta, wierzysz w Jezusa, a ty, no kurwa, nie wierzę.
<laughs> Ja pierdolę.
Gdybyś tak kurwa zajebał, nie, to by cię wytykali palcem do końca życia.
Ja pierdolę.
No kurwa, nie wierzę.
No kurwa, nie wierzę, ja pierdolę. Masz tutaj IP. Jakbyś chciał zagrać.
Kurwa, ja nie umiem grać w CS-a. Jedź mi z tym.
Umiesz? Nie kłam, kurwo!
Cicho, bo mnie jeszcze będą maltretować po nocach. <laughs> Jak tam mija poranek? Na bieżąco?
Tak średnio, wiesz?
Tak na bieżąco, czy nie bardzo? Dobra. <laughs> Jest boss, kurwa, chyba padnę. Ej, kurwa, padłem z tym. Ze skinem do Priesta. Ja pierdolę. <laughs> La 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 la. Kurwa, gdzie ten boss, no? Nie ma to jak grać jedną ręką. Nie, że Fabie, kurwa. To. Okej. Co myślicie o nowym intro? Co myślisz o nowym intro, Skister? Aha, on w CS-a gra tak, że jest głuchy. Skister! Skister!
Słucham.
Co myślisz o nowym intro?
Fajne.
Ok. Mamy już jedną okejkę. Sratatatata.
O kurwa, zajebista! Co jest kurwa? Dobra, pierdolę to. Jeszcze mi się... Kurwa? No. Panie i panowie. Wypierdalać.
Res.
No i już idę tam na respanie. Haha. Co sobie pogramy w Painta?
ZW, czekaj.
Ok. <laughs> No kurwa, nie pukać. Co jest? <laughs> Co jest majster? Co się stało?
Słyszałeś to?
<laughs> Nie, słyszałem jak ktoś drze. No kurwa, nie pukaj. <laughs> Co jest, brat chce wejść do domu? <laughs> Ej, bo kurwa wyjdzie, że reklamuje jakieś hamaczy. Dobra. Miało być do tyłu, ale chuj. A chuj. I chuj. No tak. Okej. Ej, to ja sobie idę na Minecrafta. Ej, dawaj przyjdziemy tego escape'a. Co ktoś grał na to, na serwer.
Przechodziłem go, ale za trudny dla mnie.
No to w dwóch. Ja cię będę podsadzał na blokach.
Sorry, sorry.
Kurwa, dam sorry. To kurwa, kto grał escape'a, którego nie da się przejść?
Kurwa. W ciemni.
Ciemni, nikt nie zobaczy murzyna. Łahaha. Ej, to się kurwa nagrywa, czy nie? O kurwa jest. Ha.
Ha. Gramy w Minecrafty. Nikt tu nie gra. Ej, jakiś pedał. Ha. Co kurwa? Który kurwa to?
Na BPK?
Nie, kurwa na C.
<laughs>
Sratatata. Tu, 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 tu. Koń Rafał, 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 koń Rafał. Paraleja, koń Rafał. A, kurwa. Który? Ha, wyszedł se. Hehe, won.
Kto to był?
Kolega.
Z Anglii.
No ale Polak. Z Irlandii, kurwa.
I umie mówić po polsku?
Tak.
Aha.
Kurwa, pedał się wstydzi. Chodź tu gnoju. Bo pachem zbije. Ale pedał. Dobra. Kurwa, bo mi się tu odcinek za długi robi. Się kurwa nie zmieszczę. A miało być <laughs> RotMG, a chyba od 5 minut kurwa siedzę na pulpicie. Skister, co ty odpierdalasz?
Kurwa no. Ja pierdolę. Zbanowali mnie.
To wyłącz to w ogóle, kurwa.
<laughs> Nie. Kurwa, za ping mnie zbanowali.
<laughs> To tylko na 5 minut jest. To automatyczne raczej jest.
Automatyczne.
Tak, tak.
No nie, no ja pierdolę.
Kurwa, no nie.
Nie mam gdzie grać.
<laughs> Nie! Kurwa!
To ja mam pomysł, gdzie możemy iść grać.
A to jebajcie się.
<laughs> Jebajcie się.
<laughs> Kapitan Kitty.
Jebajcie się. Ty już sobie te? Tego IP boosta zdobyłeś na LoLu?
Co zrobiłem?
Czy IP boosta sobie już na LoLu zabrałeś?
IP co?
IP boost to jest to, że dostajesz kurwa więcej punktów zasług za gry.
Nie, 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 jeszcze nie.
Bo są cztery...
Ale wiem, że można to kupić.
To kurwa wiesz to!
Jest jeszcze w promocji.
Nie, jest za free. Wystarczy, że zweryfikujesz e-mail. Polecam. Access.
A na ile to jest dni?
To jest... Nie, to jest na 4 wygrane.
Aha, ej, to fajnie.
No. Zajebiście. Koń Rafał, koń Rafał.
Czekaj, włączę Lola.
Ja wyjdę, wejdę, wejdę, wyjdę, wejdę.
<laughs> Ej, a może zagramy w Lola? Masz ochotę?
Ja teraz idę grać w For Story. I chuj. Ty chyba wiesz, co to jest, nie?
Wiem, wiem.
To chodź! Nie. Ja się z kumplem teraz. Ten, co się ciebie bał, to sobie idę z nim grać.
Mhm. No zajebiście.
Bo właśnie.
Aktualizacja.
Do czego?
Do polskiego. Bo angielski też miałem, ale nie chciało mi się na nim grać potem.
To wiesz, to jest do Heimera. To jest, bo Heimer dostał nowy wygląd.
Aha, okej.
Ej, cicho, bo kurwa się dowiedzą, że masz nutkę z intra. Ciii. Nie, nie wiemy, co to za nutka.
Jak chcesz, to wejdź potem na Epic Craft Site, zobacz, co buduje. Jeżeli ci się chce.
Wielkiego chuja. Dobra. Panie i panowie, idziemy napierdalać w najstarszą grę świata. Która się kurwa stoczyła w 2009.
Putin, zjedz Snickersa, przestań gwiazdorzyć.
Panie, idź pan w chuj.
Mam ochotę na ciastko z Krymem.
<laughs>
Mnie to nadal rozwala. Ja pierdolę.
Oferty dnia, spierdalać z tym gównem.
Za dużo pierdolę, nie? Jak przyjedziesz w wakacje, to kurwa będę miał... <laughs> Będę miał niezłą rodzinkę.
<laughs>
<laughs>
Nie no, <laughs> aha, dobra. Bo chciałem...
Będziesz wujkiem.
O kurwa, nie!
<laughs> Nie no, żartuję.
Tak się nie bawimy. <laughs> Tak się nie bawimy, panie. Dobra. To jest chyba koniec odcinka, bo już mi się gra ładuje. A ja postanowiłem być chujem. I tak naprawdę odcinek miał 10 minut, a filmiku jest 18. <laughs> Także super mega troll. I GG easy.
Ja pierdolę.
<laughs> Pożegnaj się. Ze mną był dzisiaj Skister.
<sighs>
To pożegnaj się, kurwa.
Papa.
No kurwa. Może dostaniesz ten obiad. <laughs>
<laughs> Ha, ha, ha.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie w dół. Subujcie Skistera w ogóle. Stomolko już się sprzedał. Stomolko już nie jest na czasie, teraz nagrywam tylko ze Skisterem.
On woli kupować w Biedronce, nie?
No. Co to za człowiek do Biedronki? Jaki pedał. Dobra. Kurwa, nie gadamy z nim.
A jakie kurwa produkty mają?
<laughs> Biedronki.
<laughs>
<laughs> Koniec.
Ja pierdolę.